Cześć, witam Was na kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać urządzenie, które będę montował u siebie w motocyklu. Jest to taki smart, bym chciał powiedzieć CarPlay, ale to nie jest urządzenie przeznaczone do samochodu, tylko urządzenie przeznaczone do motocykla. Jest to to samo, co jakiś czas pokazywałem na kanale. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to link gdzieś tutaj się powinien pojawić w rogu ekranu, ale znajdziecie go również w opisie. Tam pokazywałem Wam urządzenie, które montowałem w samochodzie. A tutaj dostałem propozycję zaprezentowania takiego samego urządzenia pod względem funkcjonalności, ale już do motocykla, a że czegoś takiego w sumie szukałem, to jak najbardziej się zgodziłem na taką współpracę. Jeżeli nie wiecie, co to jest za urządzenie, to tak w skrócie Wam opiszę, że jest to taka stacja smart do motocykla w tym przypadku, gdzie mamy możliwość sklonowania tego, co mamy na telefonie. Dodatkowo będzie możliwość odpalenia właśnie na tym urządzeniu aplikacji do nawigacji i fajnie jest to, że na motocyklu jadąc będzie można sobie, korzystając właśnie z tego urządzenia, nawigować i wyruszając w trasę po prostu mieć tą nawigację przed oczami. Możemy też się połączyć z naszym zestawem słuchawkowym, który mamy w kasku, posłuchać muzyki. Zastosowań tego urządzenia jest całkiem sporo, a jednym z najważniejszych, dla którego ja tak głównie się za tym urządzeniem rozglądałem, jest to możliwość pracy w funkcji DVR, czyli nagrywania tego, co się dzieje podczas jazdy. Jest to dosyć ważne, różne rzeczy się na drodze dzieją. No i okej, tak prezentuje się rozpakowany zestaw. Pierwsza rzecz, najważniejsza, ekran z osłoną, pełni wodoodporny, czyli spokojnie możemy sobie go zamontować na motocyklu i nie boimy się, że coś się z nim stanie, jeżeli by na przykład padał deszcz. Matryca IPS, dotykowy wyświetlacz. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to jest 4, 3 albo 5 cali. Żeby Was tutaj nie wprowadzać w błąd, to w tym momencie gdzieś się powinna pojawić pełna specyfikacja tego całego zestawu. Przewód do podpięcia zasilania. Tutaj musimy dostarczyć od 9 do 24 V, więc w większości motocykli powinno się bez problemu udać taki zestaw podłączyć. Karta pamięci 64 w zestawie, złączki do montażu, zestaw montażowy do wyświetlacza oraz dwie kamery Full HD do funkcji DVR. Ten zestaw będę montował się w motocyklu. Mam Zontesa 125. W swoim Zontesie mam tutaj główny ekran, jeżeli chodzi o takie parametry związane z samym motocyklem i ten wyświetlator będę chciał tutaj zamontować poniżej tego ekranu. Ewentualnie coś przekombinuję na drukarce 3D i możliwe, że zamontuję ten wyświetlacz po prostu w takiej pozycji nad tym głównym wyświetlaczem. I jeżeli również zdecydujecie się na zakup tego urządzenia, to mam dla Was 10% zniżkę. Wpisujecie Leszek i powinno Wam obniżyć wartość koszyka o 10% na wszystkie produkty w tym sklepie. Tak więc na dzisiaj to będzie wszystko. Niedługo na pewno pojawi się też dłuższy materiał związany z montażem tego urządzenia właśnie w moim Zontesie. Tak więc dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach. Hej!